Frequently asked questions. No,
Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Two Point Campus. O, właśnie zakończył nam się rok szkolny, jeśli mogę tak powiedzieć, rok na studiach.
The end of year results have been released.
Zobaczmy.
That won't help you now.
Wiecie co, dodam sobie jeden punkcik do tego. Już widzę, że brakuje mi tu nauczycieli.
The academic year is over.
To jest sala.
Students must vacate the campus.
O, to jest bardzo dobry nauczyciel do zajęć indywidualnych.
The new academic year is starting soon.
Ale na razie brakuje mi jakiegokolwiek dobrego nauczyciela do...
Was there anything we wanted to do?
Jak to się nazywa? Do pokoju badań. Dobra, rozpocznijmy sobie kolejny rok.
Now taking students for night school.
I zobaczmy. Imprezę chcą. Zorganizuję ją. Niech są zadowoleni. Okej, to będzie trzeba zbadać.
New students should make a good first impression.
No, póki co nie mam żadnego tutaj badacza.
No pressure.
<laughs> Żadnego naukowca, że tak powiem. Okej, bo ja widzę, że mam tutaj kilka wymogów. Czy chcę? A może stanąć sobie tutaj taki budyneczek, czemu by nie?
The academic year is starting.
Dobra, niech to mi się szybko zbuduje, bo mam mało czasu.
Pick up that pencil.
Dobra, już powoli jest to zbudowane. Dobra, ja sobie zatrzymam czas. I tak, musimy zrobić pole do turniejów. Gdzie to mamy? Pole do turniejów. Aha, dobra, to się dalej buduje. Czy już mogę? Halo? O, już chyba mogę. Dobra, no to ja sobie ten czas zatrzymam. Dobra, zróbmy coś takiego. Niech to sobie stanie tutaj, powiedzmy. Tak, czas jest na pewno zatrzymany, więc nie ma się czym przejmować. Dobra, wejście, a niech stoi sobie tutaj. Dobra, te kukły sobie umieszczę, powiedzmy tak. A dlaczego mi się nie zapisuje obrót? O, już się zapisuje, dobra. Niech sobie te kukły stoją tutaj. Na to nie mam niestety pieniążków. Cóż to mamy? Jakieś boczne wejście. No dobra, niech będzie z tej strony. Czy to... Będę mógł to ustawić. Dobra, to niech sobie to tak stoi. Dobra. I jeszcze myślę, że tego tutaj trochę poumieszczam, tych tarcz do strzelania. Okej. Jakiś śmietnik niech sobie tu stoi jeden z drugim. O ile będę miał miejsce na to, o dziwo jest. Dobra. No to jeszcze standardowo kilka beczek, bo bez tego no nie zrobimy tutaj tego. No, beczki muszą być.
Dobra. Niech sobie te beczki stoją tak. Wytupczyłem się z całych pieniędzy. <laughs> Ale to nic. Zawsze są kredyty. Ale widzę, że jak na razie jest w miarę dobrze. Salę wykładowczą będę musiał zrobić. Ją prawdopodobnie zrobię tutaj.
Video. I hear that another university has opened its doors to aspiring bookworms and lab rats, opening of yet another fun-time house of real good learning.
Czemu by nie? No dobra. Więc musimy chwilę poczekać. Pa, pa.
I thought we'd talk about the past, memories and nostalgia.
No nic. Nie mogę tu postawić śmietnika.
The feelings that things used to be in some incalculable and all-encompassing sense better.
Chyba że tu bym jakoś zmieścił może. Dobra, nie będę kombinował.
Why do we feel that way?
Starczy.
What I did like was ignoring
Dobra, zrobiłem tutaj na szybko łazienkę, prysznicę, pokój dla uczniów to już widzieliście, ten salę wykładowczą, bo to akurat musiałem zrobić.
Students are invited. Your
I teraz możemy sobie tutaj jeszcze strzelić. Mam pomysł. To mam tutaj, nie chcę tego sprzedawać. Okej, takie pole bitwy sobie tutaj damy. Myślę, że pasuje dobrze. Dobra. To, o, dobra, już mogę tutaj wstawiać rzeczy. Spoko. To damy tutaj. Wejście damy powiedzmy tutaj. Co z jakiegoś powodu tutaj nie może tak być. Dobra, to damy to tak. To może stać w ten sposób. Tu oczywiście jakieś beczki standardowo. Tu mogą być tarcze. Nie wiem ile ich, no tyle powinno wystarczyć. Tutaj damy jeszcze sobie te kukły do ćwiczenia. Dobra. A tutaj może stać to. Dobra, niech se stoi w ten sposób. Tak odwrócone od siebie, ale już trudno. Niech jest i tak. Dobra, starczy. Już mają wszystko. Wygraj turnieje na kopie. Nie wiem, czy to się robi tutaj. Tak, więc dobra, wystartujmy to wydarzenie. O, widzę, że całkiem fajne pieniądze aktualnie jestem w stanie tutaj zarobić. Widzę, że nauczycieli jakoś bardzo nie brakuje. No, jest w miarę dobrze ten budynek tutaj ogarnięty. Będę musiał teraz troszkę pieniędzy poświęcić, żeby to jeszcze zrobić.
tuition fees may be spent on administrative purposes.
Później to, tutaj akurat terenu mamy sporo. Chociaż to jest tak nietypowy jakby kampus, że tak naprawdę miejsca w środku dużo nie potrzebujemy. Najbardziej to tego oczywiście na zewnątrz. Dobra.
Oni tu mnie męczą, żebym jakieś rzeczy poustawiał. Ja to wszystko muszę badać, ale to później. Zobaczę przy okazji, czy mam jakiegoś nauczyciela, który byłby w stanie badać. Nie mam, ale tego można strzelić sobie tutaj, powiedzmy. Dobra. Tego nie zrobię, tego nie zrobię, bo to muszę badać, to co mogę odebrać. Czy od dołu będę leciał, to mi się automatycznie będzie. O, a to też muszę odblokować. Jezu, ile to jest rzeczy do odblokowywania. Nie podoba mi się to <laughs> wcale. To też trzeba odblokować, to mogę zrobić dla nich. A będę musiał to sobie tak trochę poklikać, bo dawno tu nie zaglądałem. Wielką książkę, to im mogę postawić na spokojnie. Tylko nie wiem jeszcze gdzie.
Frequently asked questions. No, your chicken should not be pink.
Tutaj? To może stać, to niech sobie stoi. Dobra. Wprawdzie mogłoby być obrócone o 180 stopni, ale to już szkopuł. To patrzcie, to wszystko trzeba badać. No, to można byłoby zrobić.
The kids something new to chew on.
Niech mają. Coś jeszcze?
Only Hopalong cereal provides soggy crunch crispy pork skin.
Nie, no to wszystko muszę zbadać. No to nic, muszę czekać, aż to poprzednie się wybada. Bo inaczej nic nie zrobię. Kolejny rok się zakończył. Widzę, że dalej poziom wyników jest taki sam, niezmienny, więc no myślę, że mnie to cieszy.
Year is starting soon.
No, ważne, że nie jest gorzej. Mogłoby być zawsze lepiej, ale już nie oczekujmy zbyt wiele. Dobra. Tak naprawdę mogę od razu zaczynać.
Welcome to the start of a new year. I'll be your host.
Wszystkiego mam ogólnie spoko. To się wszystko zrobi samo. To będzie trzeba zrobić. No i te turnieje, tak naprawdę to tylko muszę pamiętać, żeby je planować i one się powinny same tutaj robić na spokojnie.
Students should check in before trying to learn.
Dobra. Widzę, że tu mamy jedną działeczkę. Tu mamy drugą. Okej. Można pustą kupić. Nie jestem ciekaw, czy to zniknie. A, znika niestety. Cóż, trudno.
Whatever happened to wooden tennis shoes anyway?
Miałem nadzieję, że to tam zostanie.
The visual spectacle of tennis used to be accompanied by positive symphony.
Tutaj by trzeba było niedługo się zająć tym. Tutaj też zostawiłem dodatkowe pomieszczenia.
Sound like dance on the metal floor.
Zostawiłem łazienkę, bo z tym był lekki problem. O, tak.
Only wooden tennis clocks can produce such an enchanting auditory experience.
Ty mi jesteś potrzebny. No, jeden pokój do zajęć indywidualnych, żeby trochę im ocenę podciągnąć i myślę, że będzie dobrze.
Now, ghastly squeaky things.
Dobra, to można im gdzieś tu postawić.
Lightweight, it's practically cheating.
Powiedzmy, niech to stoi tutaj.
Intruders on campus. You know what to do.
Tutaj też sobie może to stać. I nie wiem. Gdzieś tutaj. Chociaż nie, tu mam inne plany.
Campus is expanding.
Dobra, co do tych planów, idę właśnie je wcielać w życie.
Even more than usual.
No, widzę, żeby się jeszcze przydał tutaj jakiś pan majster.
Dobra, niech będzie ten. A widzę, że już to ktoś naprawia, dobra. Muszę trochę się zająć tymi budynkami. Nie wiem, co tu jeszcze wstawić. Coś będzie trzeba znaleźć. W końcu udało mi się odblokować tą smoczą wieżę. <clears throat> Tylko pojawił się nowy problem. Ja nie wiem, gdzie jej postawić, bo to trzeba mieć pusty kawałek. Niby mógłbym ją postawić tutaj. Niech ona tu na razie stoi. <laughs> A to później pomyślę, gdzie by ją tu było można jeszcze włożyć. Bo naprawdę nie mam pomysłu. No dobra. Trochę zacząłem tutaj się bawić i zrobiłem coś takiego. To jest ten klub taki cały. Tu jest jeszcze jedna sala do zajęć indywidualnych, biblioteka. Jeszcze trzeba tu jakieś ławki powstawiać, inne tego typu rzeczy. Na pewno to nie zaszkodzi, a wręcz przeciwnie. Gdzie ja mam tu jakieś... Będę teraz wejść, to scrolluj na sam dół i szukaj tych kwiatków. A one sporo dają. No, lepiej, żeby były. Dobra. Tutaj, tu można byłoby jakiś automat z papu wcisnąć. Raczej się zmieści, dokładnie. Tu jeszcze jakieś ławeczki, myślę, czemu by nie. Tu się nie zmieści ławeczka. Coś innego byłoby można tu włożyć. Nie wiem, czy to... Może być to. Jeszcze można byłoby... Tylko gdzie to jest? To jest to. No to niech to sobie stoi tutaj. Dobra, obok jakiś kwiatok. Jakieś ławeczki, coś tego typu, ale to już sam poustawiam, nie będę was tym zanudzał. I nie wiem, czy się wam w ogóle będzie podobał dzisiejszy odcinek, jako taki właśnie, że nieco mniej takiego budowania cały czas. W sensie, że żeby ten film nie miał 50 minut, tak jak poprzednia, tylko żeby się zmieścić jakoś w 30 minutkach. Nie wiem, możecie dać znać, co o tym sądzicie. Dobra, stwierdziłem, że rozpocznę sobie budowę tutaj odrębnego kampusu, że tak powiem. Obok, tutaj gdzie były te boiska, czekajcie, do czego to były boiska? Do tenisa? Szczerze mówiąc nie zwróciłem uwagi. Albo do siatkówki? No, w każdym bądź razie gdzie były właśnie te rzeczy. Postawiłem tu już tak o pole bitewne, teraz trzeba to pole do turnieju jeszcze tutaj postawić. Nie jest to jakiś problem. Podrzucimy sobie to tak. Czy ja tu dam radę jeszcze to wejście? Nie, dobra, jeszcze będę kombinował. Dobrze. Tu jeszcze kilka tarcz można dać.
Tutaj można byłoby to ustawić. Niech będzie jakiś śmietnik. Kupiłem jakieś tutaj dodatkowe rzeczy, jakieś krzesełka, jakieś ławeczki. Więc można sobie tu siąść, będzie można siąść, pooglądać turnieje, które się tu będą odbywały. Dobra, tu jeszcze mam takie palenisko. Fajnie by to mogło wyglądać, jakbym wokół tego paleniska postawił kilka ławeczek. Myślę, że to całkiem fajnie by się mogło prezentować. Tutaj na pewno jeszcze będę chciał trochę rzeczy pododawać. Nie wiem, czy śmietniki, ale może to bardziej no, do tego. No i tu jakieś ławeczki myślę, że można byłoby pododawać. Czemu by nie? No właśnie takimi rzeczami będę się teraz głównie zajmował. Głównie estetycznymi. I usłyszymy się, jak coś tam ciekawszego będę robił znowu. Nie wiem, kiedy się to wydarzy, mam nadzieję, że się w ogóle wydarzy. <laughs> Kolejny rok się nam zakończył i myślę, że ten już poszedł delikatnie gorzej <laughs> niż poprzednie. Nie, dalej jest dokładnie ten sam poziom. No nic, nie narzekam, rozpoczynamy kolejny rok na razie bez jakichś tam dodatkowych rzeczy.
The bus is the new hot way to travel.
Zorganizujmy może turniej, bo ja znowu o tym zapominam.
It's amazing. They're like huge cars.
Ja wolę sobie budować.
I am obsessed.
<laughs>
And you don't have to drive.
Niech to się zrobi. Zbuduj pole bitewne.
You can look at the scenery, check your phone, all the fun stuff you usually do while driving. But this way, it's much more.
The timetable has now been published.
Powinniśmy mieć to tak naprawdę. Aha, pewnie jeszcze jedną klinikę muszę zrobić.
Schedule your lives accordingly.
Dobra, to na razie się zajmijmy tym.
Students should check in before trying to learn.
Dobra. Nie wiem, czy taki pokój. Zrobię to chyba tak samo jak wcześniej.
Year results published now.
Nawet może pokoje przekopiuję. Dobra, mamy to już zrobione na dwie gwiazdki, więc spoko i widzę, że tutaj za długo nie będę musiał się trudzić, żeby to zrobić na trzecią gwiazdkę, więc spoko, spoko. Nie mam też niestety nauczycieli. Dobra, osiągnąć następującą średnią zadowolenia studentów. To nie problem. Poziom kampusu to za chwilkę się wbije. Wielki turniej. No mógłbym go zorganizować tak naprawdę, ale pytanie, czy cokolwiek z tego wyniknie. Zobaczmy. Dajmy szansę, może akurat się uda. Dobra, to może teraz odblokuję, bo mi nie dadzą spokoju z tym. Impreza, no to akurat się trochę szczęście im polepszy. To też można im zagrać, czemu by nie.
Opportunity to use that button during the show.
Mam bardzo dużo niezadowolonych studentów.
So, I thought we'd have one more go.
Nie wiem dlaczego.
There you have it.
Bo oni tutaj tak naprawdę wszystko mają.
Despite the rumors, the campus grounds are not at all.
Możliwe, że to dlatego, że niedawno to dostawiłem. Może być taka ewentualność. No ale już powinni tu mieć na spokojnie, chyba że oni, nie wiem, nie mogą tu wejść jakoś czy coś. Bo coś źle postawiłem, ale wydaje mi się, że wszystko jest git. No zobaczymy. Chwilę poczekam, powinno się naprawić. Dobrze, właśnie udało mi się pokonać przeciwnika na tym wielkim turnieju całym, więc no to już mamy zaliczone, to mam już zaliczone. Poczekać tylko, aż oni będą nieco bardziej zadowoleni i będę musiał długo, długo, długo poczekać, aż wszyscy uczniowie skończą z oceną A, no to chwilę to zajmie. Dobra, w tym czasie się zajmę <laughs> budowaniem tego, czemu by nie. Tutaj już jest to skończone, nie jest to duże, ale jest dobre. No raczej nie będzie z tym problemu. Mają tu większość, może nie budynków, tylko pokoi, które będą im potrzebne jakoś tam. Zastanawiam się tylko, dlaczego oni mają problem, żeby pójść do toalety. Nie wiem, czy te korytarze nie są za wąskie. Jak widać, oni się tu strasznie przepychają.
Tuition fees are expensive, and education is priceless.
Myślę, że jak tutaj będzie trochę miejsca, to jednak te korytarze zrobię trochę inaczej. Ja w sumie tak sobie myślę, że można byłoby teraz troszkę razem pobudować, czemu by nie. O, kołowrotek, w końcu coś co mam, to im mogę postawić tutaj bez problemu. Niech mają tutaj. Tutaj również sobie może być i jeszcze tu im gdzieś postawię, o ile jest tu gdziekolwiek miejsce. Nawet coś tutaj się znajdzie. Dobra, niech to stoi tak. O, to już mamy odblokowane, to im to od razu umieszczę gdzieniegdzie. Kilka tych beczek będzie trzeba usunąć niestety. Czekajcie, tak. Dobra, tak oto sobie skopiuję. Tak, tak. Teraz to byle gdzie po prostu poumieszczać, żeby tylko było.
Radio.
Dobra, jeszcze tutaj może znajdzie się troszkę miejsca na te balisty. I jeszcze...
Terrence Wolf the Sock Drawer on 2 Point Radio.
A tutaj już jest. Dobra, styknie.
I just had a very bad sleep.
A, troszkę gorzej z zarobkami teraz wypadam, bo zatrudniłem sporo nowego personelu, ale trudno.
Be a lively one.
We've just completed a research project.
A, za dużo to ja sobie z tego nie pobuduję, ale już może zacznę cokolwiek tu robić. Albo w sumie poczekam na trochę tych pieniędzy. No, to chwilę to pewnie zajmie.
Okej, właśnie zakończył się rok na studiach. 178%. Ja nie wiem, czy to nie jest jakoś zbagowane przypadkiem. Ale okej.
Life music is like fresh fruit in a
12 zdało z oceną A. Słabo, słabiutko wypadam teraz z tymi ocenami.
It's better than the stuff in a can.
72 tysiące tylko mam.
When the opportunity presents itself, you gotta cram as much of it in as possible.
Trochę lipa. Dobra, rozpoczynamy kolejny rok, nie ma na co czekać.
That's just sensible, healthy living.
Nie będę tych punktów rozdawał, nie jest mi to jakoś bardzo potrzebne.
You can't have too much of a good thing. That's why they call it a good thing.
Czekamy dalej.
When I was young, I used to stand right next to the speakers and drink it in.
No, na pieniążki trzeba czekać. Dobrze, troszkę sobie tutaj pobudowałem. Robię to już takie naprawdę dużo, ale za dużo pracowników zatrudniłem, a zatrudniłem ich naprawdę, naprawdę sporo.
Academic year is starting soon. What to do?
Dobra, kolejny rok z buta. To mamy zrobione, czyli tylko podkręcić im tu szczęście.
Students should make a good first impression.
Ja się tym na szybko zajmę. Zrobię im tak dużo różnych rzeczy, że będą <laughs> musieli być wszyscy szczęśliwi.
It's not your year, it's just another year.
Nie to, przepraszam, nie to klikłem. <laughs> W ogóle tak dzisiaj chciałem pomijać pewne mniej ciekawe rzeczy, że doprowadziłem do czegoś takiego, że mamy 18 minut nagrania, 19 minut 40 sekund.
End-of-year results are now available. No unauthorized panicking.
<laughs> Trochę lipa, bym rzekł, no ale trudno, już nie mam zbytnio nic, już nic z tym nie zrobię, nie? Nie będziemy sobie zaczynali dzisiaj kolejnego poziomu. Dobra. No, tak troszkę, żem to spierniczył, no ale trudno się mówi. Trudno się mówi, a będę musiał uważać w następnym filmie, żeby właśnie nie doprowadzić do takiego stanu. Dobra. No i czekamy. Dobra, to sobie wszystko poakceptuję. <laughs> Ale zyski to pięknie mi wyszły. Nie powiem, że nie.
Students are reminded to set reminders.
Ale są tu jakieś problemy, tak zauważyłem. Czy czasami sobie klikam na nich i pokazuje mi, że oni nie mogą znaleźć celu, do którego chcą dotrzeć. Są jakieś problemy, nie wiem czemu. No ale nic z tym nie zrobię, bo nawet nie wiem jak. Tak na dobrą sprawę. Mógłbym ich teoretycznie przeciągać jakoś, bo chyba mam taką możliwość.
All right, I am out of here.
I oni, przyciągałbym ich na dół.
I hope you all have a righteous rest of your day.
O, właśnie ten na przykład.
The constant fears of alien abduction, natural disaster, and revolution doesn't stop me from having fun and restful
Już chyba się ogarnął co i jak. Czyli on jest zmęczony, brudny, chce mu się do toalety. Może pójść tu, może pójść tu, może pójść tutaj.
Be there next time.
Albo nie wiem, tutaj. Ale nie pójdzie, nie wiem. Czekajcie, bo mi coś zadowolenie zamiast rosnąć, to mi spada. Właśnie, bo oni mają tu jakieś problemy.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No z napojami to tutaj w tym regionie rozumiem, bo jest tylko zdecydowanie za mało.
Breach. Please change your passwords.
Tutaj postawiłem coś takiego.
Sorry.
Na pewno to nieco polepsza moją sytuację. Dobra, to dalej walę im jakieś imprezy. Czemu by nie? Ja mogę zerknąć jakoś na szczęście. Tutaj. Ten jest na przykład niezadowolony, bałaganiarz. Okej. Pieniędzmi zawsze da się załatwić wszystko. A to akurat był nauczyciel, no nie wiem, czy tutaj... A to studentów da, proszę jeszcze 1%, jeszcze 1%, komu mam jeszcze zapłacić? Ty jesteś jakiś niezadowolony, jemu nie mogę zapłacić.
Announcement. Intruders on campus. Oh no.
Nie wiem. Nie wiem, co mam robić. Jak wyjść z tego? I spadło do 72. <laughs> A co to tak ciemno? Pracownika brakuje. Niech będzie ten. No znowu 1%, 1%, no proszę. Jak widać tutaj na grafiku tych imprez to jest co niemiara. No. Teraz skończy się na tym, że przez 15 minut będę czekał na 1%, żeby móc zakończyć odcinek. Ty, kolego. A ich nie mogę łapać, nie? Czy mogę? Go usunąć. Już nie będzie sprawiał problemów.
Frequently asked questions. No, I will not be your friend.
<laughs> Ale widziałem, że ten też jakby przez to, że jest taki smutny, to mu nastrój spada. No ale cóż. No po co sobie jeszcze chwilę tutaj pobudujemy, co wy na to? Czekajcie, tu ma być odstęp 2. Tu wchodzimy w region, gdzie będą małe pomieszczenia, to tutaj inaczej korytarze będę musiał prowadzić. Bo ta klinika to wystarczy, żeby była gdzieś taka. Takie coś. Tutaj dodać to. Tutaj biureczko pana prezesa. Można byłoby te szafki dodać. Tu już nie będę w stanie, dobra. To To tutaj jakieś kwiatki. Ja tego sporo nakupowałem w ogóle. Oho, udało się, dobra. Kontynuuj. No to my sobie jeszcze skończymy to pomieszczenie, żeby nie było.
Plants need water, remember?
Sporo obrazków nakupowałem, bo to naprawdę jak się ich naustawia dosyć sporo, to dają bardzo dużo prestiżu. A no jak widać ściany, że tak powiem, nie brakuje. Dobra. Wydupiaj. No, to jeszcze tutaj jakieś szafeczki sobie pododajemy. Tu jakieś kwiatki można zawsze wrzucić jeszcze. Dobra. No nie wiem, czy tu wrzucać jeszcze obrazki, niech będzie i tak. Oczywiście tu trzeba jakiś personel zatrudnić. Pewnie nie mam aktualnie, a nie mam nawet jakiegoś dobrego lekarza. Jeśli on to faktycznie będzie, to jest jedyny uniwersytet, jedyna szkoła, w jakiej pielęgniarz, pielęgniarka są zawsze dostępni. Ciekawe. To jest anomalia i to się bardzo rzadko zdarza.
If it's not on your CV, it didn't happen.
Dobra, to może być nawet takie niewielkie. No ja tutaj <laughs> tak wygląda moje ostatnie, bo ja wiem, 2 godziny chyba tu siedzę już.
Not to me.
Że sobie po prostu latam i sobie ustawiam tutaj jakieś rzeczy. No i zapominam włączyć nagrywanie, więc fajnie. Dobra, niech sobie to tutaj stoi. Mam nadzieję, że zaraz nie będzie problemów sprawiało. Dywany też są fajne. Można ich dawać sporo, nie przeszkadzają, a też zwiększają prestiż. Nie jakoś bardzo, ale zawsze to coś. No i oczywiście obrazki. Obrazki to fajna sprawa. Dobra. Bo zanim zajmę się obrazkami, to tu by się przydało jeszcze kilka szafeczek poustawiać. Tak, tutaj to by się przydało jeszcze wrzucić, a nie wiem, czy będzie mi to dane. Chyba nie, ale można zawsze to postawić tak. Albo i nie.
Students are reminded there's no such thing as free time.
Dobra, pasi. Dobra. To jeszcze to można tutaj, jeszcze tego można tutaj powrzucać, czemu nie, niech se leży. Dobra, coś takiego wystarczy. Mógłbym teoretycznie więcej jeszcze obrazków narzucać, ale mi się nie chce. Dobra, czy ja mam jakiegoś? Nie mam żadnych. Dobra, niech będzie ten. No i tutaj myślę, że jeszcze, jako że mam trochę miejsca, to jeszcze jakiś pokój dla personelu może wrzucę. Tylko gdzie to jest? Pomieszczenie socjalne. O. Coś takiego. Gdzieś chyba miałem o podobnych wymiarach, ale już dobra, trudno. Od czasu jak je budowałem, sporo rzeczy mi przyszło.
Jakieś kwiatki. Spoko. No, jakieś automaty tutaj z żywnością i możemy ustawić.
Intruders on campus. You know what to do.
Czemu nie? Gdzieś miałem automat taki fajny z wodą. Taki amerykański. Nie wiem, czy on jest dostępny, żeby go tu postawić. Chyba nie. No dobra. Nie chcę mi się go szukać. Więc lecimy dalej z ustawieniem tego, co mam na wierzchu.
Now that's easy listening.
Tu myślę, że jeszcze trochę jakiegoś zielonego wstawimy.
The sound of 2 Point Radio.
Ejejej.
Ricky Hawthorne waxing the waves lyrically and literally on 2 Point Radio.
Lipa z pieniędzmi.
Why don't you listen to this next track and I'll tell you how you push it.
Dobra, coś takiego. Ten automat do gier daje całkiem sporo. Ale również całkiem sporo miejsca zabiera, ale to już tam w szkopu. To można postawić. Co by tu jeszcze gdzieś powinno być? O, to można byłoby postawić, nie wiem, gdzieś tu. Dobra. I ja szukam ogólnie planszy do darta. Tu jest. I nie wiem, może takie zwykłe automaty tu jeszcze. Nie wiem, ile ich tu zmieszczę.
Staff are reminded that dogs don't eat homework.
Jeden chyba tylko ta. Dobra, to jeszcze jakieś obrazki. No i pięknie udało mi się tutaj zmontować kolejne, drugie tyle nagrania i tym miałem. <laughs> O, cudownie. Naprawdę. <laughs> Nie wyszło to tak, jak chciałem. Naprawdę chciałem dobrze. Chciałem dobrze, żeby było ciekawie, a się skończyło na tym, że jest tak średnio, bym powiedział, tak średnio. Księżycowa skała. Dobra, kończymy to. I zarazem kończymy ten odcinek. Prawdopodobnie w kolejnym pójdziemy już sobie na kolejny kampus. Zobaczymy, cóż to będzie. Nawet możemy sobie sprawdzić. Mamy dwa teraz do wyboru. Wyjdź do mapy bym chciał. Zapisz i wyjdź. Zobaczymy, zobaczymy. Powinienem mieć... Nie wiem, czy to tu będzie widać. Dobra. My mamy teraz tak. Nie, tu już byliśmy. Mamy coś takiego. Czy ja mogę kliknąć? Mogę. O, kolejne dwa się odblokowały. A ja myślałem, że te będą dwoma ostatnimi. Okej. Okay. Dlaczego tu mam fundusz na start 0? To jest ciekawe. Chyba sobie to zaczniemy w kolejnym odcinku, bo jestem ciekaw, o co tam chodzi. A póki co dziękuję wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach.